W weekend czwartego i piątego czerwca władzę w Chorzowie przejęli rycerze. Wszystko za sprawą siódmej już edycji Zjazdu Rycerstwa Chrześcijańskiego. Impreza rozpoczęła się od mszy w kościele pod wezwaniem świętej Jadwigi. Następnie barwny korowód przeszedł ulicą Wolności i ulicą Jagiellońską, gdzie odbyło się oficjalne przekazanie kluczy do miasta Chorzowskiemu Bractwu Bożogrobców.
Od tego momentu bractwo jest gospodarzem i rządzi miastem. E, oczywiście zarządza również wszystkimi bractwami rycerskimi z innych miejscowości, z innych e, rejonów kraju. W tym roku mamy kolejny pobity rekord, mamy około siedemset osób, które brało udział w formie tych właśnie pokazów rycerskich. E, no powoli to się staje druga impreza w kraju, bym powiedział, jeśli chodzi pod względem wielkości, ilości osób. Też obserwuję, że co roku coraz więcej chorzowian, ale też nie tylko chorzowian, e, również mieszkańców innych miast tutaj do nas ściąga właśnie na, te, na, te, na tą wspaniałą imprezę, na te wspaniałe pokazy.
Grupy rekonstrukcyjne to są fajni ludzie, którzy są pasjonatami, pasjonatami tego, co robią. Dużo czasu poświęcają temu i duży szacunek do tych, do tych grup, że chcą do nas przyjechać. A powiem, powiem, że tego roku rzeczywiście liczba bractw jest bardzo duża. Z list rejestracyjnych wynika, że to jest największa impreza, jaką myśmy przygotowali. Skoncentrowaliśmy się tego roku na dwóch okresach. Średniowiecze, wiadomo, historia miasta Chorzowa i tak dalej, ale mamy też szesnasty i siedemnasty wiek.
W skansenie na zwiedzających czekał ogrom atrakcji. Najmłodsi mogli wziąć udział w wielu grach i zabawach przygotowanych w klimatach średniowiecza. Ci starsi mieli okazję spróbować swoich sił podczas warsztatów pisania gęsim piórem czy malowania ikon. Największe wrażenie oczywiście robiły dziesiątki zbrojnych rycerzy, którzy na terenie skansenu rozbili swoje obozowiska.
No na pewno było głośno. Nie spodziewałem się, że aż tak głośno. Po raz siódmy, po raz siódmy mamy okazję się tutaj spotkać. Dzień pełen wrażeń. Już wczoraj zresztą zauważyliśmy jakieś wyjątkowe zainteresowanie w tym roku. Może również jest to spowodowane tym, że aura nam dopisuje i oby tak zostało. Ponad siedmiuset z tego, co słyszę od organizatora, członków bractw, to jest dotychczasowy rekord. Czyli siedmiuset na, siedmiole, na siedmiolecie, no tak można by było powiedzieć, że jeżeli będziemy się w takim tempie rozwijać, to w połowie Chorzowa chyba się będzie niedługo to odbywać.
Naszym zdaniem najgłośniejsza grupa w Polsce. Zajmuję się, zajmujemy się tym od dziesięciu lat. To jest siedemnastowieczna artyleria najemna, szwedzka. No i jeździmy po całej Polsce z takim właśnie naszym pokazem. Mamy w sumie dziewięć armatek. Zostaliśmy założeni w dwa tysiące szóstym roku i to na początku była taka inicjatywa znajomych po prostu, bo jakoś tak zdarzyło się, że jedna armata się pojawiła, no i tak się rozrastało, rozrastało. Na takiej zasadzie przede wszystkim zapraszania kolejnych znajomych, potem rekrutowaliśmy osoby z zewnątrz, no i tak, tak się rozrastamy.
Ta impreza ma wszystkie cechy wydarzenia, które się powinno dobrze oglądać, dobrze sprzedawać, tak w cudzysłowie, bo wiadomo, że biletów na tą imprezę nie sprzedajemy, kto chce, to przychodzi. Jest kolorowo, jest barwnie, czasami jak <laughs> widzieliśmy za chwilę jest, jest głośno. To jest najlepsza lekcja historii, jaką możemy naszym najmłodszym zaoferować. Naj, najlepsza lekcja, bo wszystkiego można dotknąć, można porozmawiać, można się przyjrzeć, niekoniecznie tylko słuchać słowa albo czytać podręcznik. To jest najlepszy podręcznik.
Ta najprostsza, najbardziej przyjazna forma zapoznania się z historią to właśnie imprezy rekonstrukcyjne, imprezy plenerowe, gdzie w łatwej formie można się zapoznać z historią, a potem, jak ktoś ma potrzebę, zacząć studiować bardziej, czytać. To jest, to może być inspiracja do zgłębiania historii.
Bardzo ładne wrażenia, bardzo dużo tego ludzi, piękna pogoda.
Jest naprawdę bardzo fajnie, jest dużo ludzi, coś się w końcu dzieje też takiego fajnego na Śląsku.
Bardzo nam się podobało dzisiaj w skansenie.
Tak?
Tak, było super.
Jestem bardzo zaskoczona ilością tych wszystkich zdarzeń. Bardzo mi się tutaj podoba i wrócę tu na pewno za rok.
Robi to wrażenie, my jesteśmy tutaj już chyba po raz trzeci albo nawet czwarty i generalnie cieszymy się, że ta impreza się tak fajnie rozwija i że coraz ciekawiej.
No mnie się zawsze tutaj podobało, ja lubię takie klimaty, lubię ludzi z pasją, a tu jest ich mnóstwo. Także naprawdę miejsce jest fantastyczne.
A dzieciakom jak się podobało?
Fajnie było.
Tak?
Fajnie było.
Bitwa jak zawsze bardzo miło, elegancko, po prostu każdy dał z siebie wiele, jak to się mówi, zostawił dużo serca.
No super, no bardzo fajnie przygotowana impreza, yy, dużo ludzi, dużo bractw, jest z kim się pobić, fajne turnieje, no i bitwa też fajna, ciekawa, jakieś zadania do wykonywania, a nie taka zwykła, jak to zawsze jest walka na środku i nic więcej. No mam nadzieję, że tak za rok też będzie to wyglądało, <laughs> albo, albo lepiej.
Bitwa była ciężka, przeciwnicy nie byli łatwi, dali nam kość, ale pokazaliśmy, kto tu jest górą. Zdobyliśmy chorągiew w tej bitwie i na tysiąclecia zapewniliśmy panowanie chrześcijaństwu na tych ziemiach.
Zjazd ogólnie bardzo miło, dobra organizacja. Po, po, pozdrawiam tak samo organizatorów i myślę, że do zobaczenia za rok.
Polecam, każdy powinien spróbować kiedyś czegoś takiego, poćwiczyć, wbić się w sprzęt, no i spróbować się na polu.
Genialne, naprawdę. Nie ma czasu, żeby wszystkiego zobaczyć, co tutaj jest. Artyleria genialna, konie, no po prostu świetne, turniej magiczny. Także naprawdę jestem zadowolony z tego zjazdu.
No ponad dziesięć tysięcy osób przychodzi oglądać tą imprezę. Poza tym wśród bractw rycerskich to jedna z większych imprez rycerskich w Polsce. Pokazujemy korzenie, bo my nie jesteśmy znikąd, my jesteśmy stąd, my mamy swoją tradycję i o tym trzeba przypomnieć, skąd nasze niektóre obyczaje, niektóre zwyczaje, niektóre przesądy wiary pochodzą. To jest jednak tradycja, ciągłość.
Na zakończenie zjazdu uhonorowano rycerzy i łuczników biorących udział w turniejach. Prezydent miasta mianował również nowych członków Chorzowskiego Bractwa Rycerskiego Bożogrobców.